Cześć, z tej strony Karolina i dziś przychodzę do Was z siódmym już, niestety, odcinkiem trzeciego sezonu serialu Biały Lotos. Mam dzisiaj obok siebie wyjątkowego towarzysza. Mój cudowny psiak Kobi jest ze mną, więc jeśli słyszycie jakieś westchnięcia, dyszenie czy inne dźwięki w tle, to jego zasługa. Motywem przewodnim tego odcinka była przemoc. Zarówno ta fizyczna, jak i emocjonalna. Nieprzypadkowo moim zdaniem sceny z udziałem naszych bohaterów przeplatały się z ujęciami tajskiego boksu. Tajski boks, czyli Muay Thai, to tradycyjna sztuka walki wywodząca się z Tajlandii. Czasami nazywana jest sztuką ośmiu kończyn, bo wykorzystuje się w niej nie tylko pięści i stopy, ale też łokcie i kolana. To czyni z niej jedną z najbardziej intensywnych fizycznych form walki wręcz. Ale Muay Thai to nie tylko brutalność, to również rytuał, dyscyplina i duchowość. Przed każdą walką bowiem zawodnicy wykonują specjalny taniec, który jest formą hołdu dla trenera, rodziny i ich przodków. To pokazuje, że walka nie jest tylko przemocą, to także forma oddania, szacunku i zmagania z losem. Odcinek siódmy rozpoczyna się kontynuacją ostatniej sceny z poprzedniego odcinka. Rick i jego przyjaciel Frank pojawiają się na spotkaniu ze Sritalą i jej mężem pod pretekstem rozmowy o ewentualnej współpracy przy filmie. Frank ma udawać znanego reżysera, ale nie zna Sritali ani jej przeszłości. Rick nic mu o niej nie powiedział. W rezultacie Frank improwizuje dość nieporadnie, aż trudno uwierzyć, że Sritala niczego nie zauważa. W pewnym momencie Rick proponuje, by mąż Sritali pokazał mu swój gabinet i opowiedział trochę o życiu i interesach w Tajlandii. A w tym czasie, jak później widzimy, Frank ogląda stare występy pani Sritali, które, uwaga, nie są fikcyjnymi materiałami stworzonymi na potrzeby fabuły, ale to autentyczne nagrania prawdziwej aktorki granej przez Sritalę z czasów, gdy była aktywną artystką. W gabinecie panuje cisza, w której każde słowo waży więcej niż się wydaje. Rick próbuje prowadzić rozmowę, zadaje pytania o życie w Tajlandii, o interesy, ale to tylko fasada. W rzeczywistości toczy się tu inny pojedynek. Nie między dwoma mężczyznami, lecz w samym Ricku. W pewnym momencie jego wzrok pada na fotografię. Stare, wyblakłe zdjęcie dwóch młodych mężczyzn. Rick bierze je do rąk, przygląda się uważnie, jakby próbował coś z niego wyczytać. Nic nie mówi. Trwa to tylko zaledwie małą chwilę, po czym odkłada zdjęcie z powrotem. Na jego twarzy nie widać jasnej reakcji. Nie ma rozpoznania, nie ma emocjonalnego przełomu.
Ale właśnie wtedy ja zaczęłam się zastanawiać, może jeden z tych mężczyzn to właśnie jego ojciec? Może Rick trzymał w rękach pierwszą, choć nieuświadomioną wskazówkę prowadzącą do odpowiedzi, której szukał całe życie? W pewnym momencie Rick wypowiada imię i nazwisko swojej matki. Gloria Hatchett. Mężczyzna nie reaguje. Jakby to imię absolutnie nic mu nie mówiło. Ale właśnie w tej jego pozornej obojętności według mnie było coś, co przykuło moją uwagę. Jego twarz pozostała spokojna, ale spojrzenie tylko przez ułamek sekundy jakby się zmieniło, zawahał się. I wtedy miałam wrażenie, że coś zrozumiał, że spojrzał na Ricka inaczej. Czy myślicie, że to może być jego ojciec? Bo naprawdę już sama zastanawiam się, czy nie analizuję każdego spojrzenia i gestu za bardzo. Napięcie podczas ich rozmowy osiąga wreszcie punkt kulminacyjny. Rick wyciąga broń. Przez moment nie wiadomo, co się wydarzy. Emocje, wspomnienia, gniew, wszystko naraz. Ale jego ręka drży, celuje, ale nie może strzelić. To nie jest moment zemsty, choć mógłby być. Zamiast tego Rick tylko spycha mężczyznę z fotela. Gest bardziej symboliczny niż agresywny. Jakby chciał powiedzieć, widzisz, mogłem, ale nie zrobię tego. Odnoszę też wrażenie, że <clears throat> cała historia Ricka w tym sezonie jest taką historią każdego z nas. Bo kto nie wyolbrzymiał czegoś, żył gniewem, żałował i nie mógł skupić się na niczym innym. Kiedy przyszło do konfrontacji, okazało się, że ta cała złość bądź ta osoba urosła w naszych oczach, a na żywo jest zupełnie inaczej. Przestaje nam zależeć i zastanawiamy się, po co nam to wszystko. To nie było tego warte. Mam nadzieję też, że tej nocy tylko Frank da się ponieść atmosferze Bangkoku, a Rick pozostanie wierny Chelsea i samemu sobie. Ona przecież powiedziała w poprzednim odcinku jasno. Albo moja energia, albo jego, któraś musi wygrać. I chciałabym wierzyć, że to właśnie jej siła zwycięży. Bo choć widzimy Ricka i Franka w mieście, które tętni nocnym życiem, pełnym iluzji, zapomnienia i pokus, to Rick wydaje się jakby gdzieś obok tego wszystkiego, niewciągnięty, niezatracony. Jego uśmiech w ostatnich ujęciach nie jest uśmiechem kogoś, kto ucieka, ale kogoś, kto coś zrozumiał. Może to ulga, może spokój, może pierwszy krok ku czemuś nowemu. Ale czy to już koniec tej historii? Przenosimy się teraz na imprezę do Gary'ego i Chloe.
I tutaj chciałabym zwrócić uwagę na strój Chloe, ponieważ wita ona gości w sukience, która przykuwa uwagę od pierwszego spojrzenia. Pasy, klamry, konstrukcja przypominająca uprząż to więcej niż stylizacja. To wizualny komentarz, symbol podporządkowania, może prowokacji, może współuczestnictwa w grze o niejasnych zasadach. Chloe wydaje się jednocześnie ozdobą, kusicielką, ale też ofiarą. Zna reguły tej przestrzeni, ale nie ma nad nimi żadnej kontroli. Jeśli interesuje Was symbolika kostiumów w trzecim sezonie serialu Biały Lotos, to warto zapoznać się z artykułem, który podlinkuję Wam poniżej. Kostiumografka bowiem opowiada tam o współpracy, o inspiracjach stylem turystów z Tajlandii i o tym, jak stroje między innymi Chloe, Ricka, Chelsea czy Victorii odzwierciedlają ich osobowości, status i ukryte napięcia między postaciami. To świetne źródło, jeśli lubicie szukać znaczeń w detalach. Podlinkuję Wam ten artykuł poniżej. Ale wracamy do najważniejszych gości dzisiejszego wieczoru, a właściwie najważniejszej gościni, czyli Belindy, która niechętnie, ale zgadza się pojawić u Gary'ego wraz z synem. Warto też zwrócić uwagę, że tuż zaraz po ich wyjściu z pokoju hotelowego, mam tutaj na myśli Belindę i jej syna, pojawia się obraz tajemniczej figury. Jest to stworzenie na granicy człowieka i dziecka z małpim zarysem. Skulona, smutna, cicha i jakby przeczuwała, że coś złego nadchodzi. Dla mnie jest to symboliczna projekcja lęku Belindy. Nie tyle o Zajana, co o samą siebie, bo to właśnie ona wie, kim naprawdę jest Gary. To ona niesie w sobie wiedzę, której nie sposób unieść lekko. I choć jeszcze nie wydarzyło się nic konkretnego, już czuję, że przekroczyła niewidzialną granicę. Ta figura dziecięca w formie, ale nieludzka w geście, może symbolizować ten moment, gdy instynkt bierze górę nad rozsądkiem, kiedy ciało już wie, choć umysł jeszcze się waha. Belinda zostaje zaproszona przez Gary'ego na rozmowę w cztery oczy. W spokojnym tonie, niemal jakby chodziło o sprawę biznesową, Gary składa jej propozycję. sto tysięcy dolarów w zamian za milczenie. Przyznaje, że był mężem Tani, ale zapewnia, że nie ma nic wspólnego z jej śmiercią. Belinda nie daje się łatwo przekonać. Słucha, nie przerywa, ale nie ukrywa też dystansu. Ostatecznie mówi, że się zastanowi. Choć widać, że ta rozmowa jedynie utwierdziła ją w przekonaniu, że nie może mu ufać. Później to Zajan, jej syn, zaczyna nalegać, by przyjęła pieniądze. I choć z początku brzmi to jak typowy głos rozsądku nastolatka, to jego argumenty mają sens. Jeśli nie weźmie pieniędzy, Gary może chcieć się ich pozbyć. Zajan myśli trzeźwo. Milczenie może być dla nich jedynym bezpiecznym wyjściem. Belinda staje więc nie tylko przed moralnym wyborem, ale też przed bardzo realnym zagrożeniem.
Czy Belinda zdecyduje się przyjąć tą propozycję? A wy? Co byście zrobili na jej miejscu? Czy milczenie dla ochrony siebie i dziecka to tchórzostwo, czy może po prostu zdrowy rozsądek? W tym samym czasie widzimy rozmowę Saxona z jego ojcem Timem. Przez chwilę miałam nadzieję, że może to właśnie syn okaże się dla niego wsparciem, że wniesie trochę empatii, zrozumienia, że będzie dla ojca tą opoką, której właśnie potrzebuje. A jednak to tylko złudzenie. Saxon, zamiast dać ojcu oddech, przybija kolejny zaraz po Wiktorii gwóźdź do jego trumny. Mówi wprost, że bez sukcesu byłby nikim, że nie ma nic innego w życiu, żadnych pasji, żadnych zajęć. I kończy zdaniem, a tego bym nie zniósł. Pokazuje, jak samotna może być porażka w świecie, w którym nie ma się prawa do słabości, nawet w oczach własnego dziecka. W pewnym momencie też Tim wspomina Gary'emu o ośrodku medytacyjnym i mnichu, który go prowadzi. Z jego słów przebija się coś więcej niż tylko turystyczna ciekawostka. Zaczynam się zastanawiać, czy Tim nie rozważa czegoś poważniejszego. Może porzucenia dotychczasowego życia, może pozostania w Tajlandii na dłużej. Brzmi, jakby szukał ucieczki. Albo jakby wreszcie znalazł coś, co daje mu więcej sensu niż wszystko, co zostawił za sobą. I podczas gdy impreza u Gary'ego trwa, Mook i Gaitok w końcu wybierają się na randkę. I muszę przyznać, jestem naprawdę dumna z Gaitoka. Mówi wprost, bez owijania w bawełnę, że nie nadaje się do przemocy, że nie chce się w to mieszać, bo nie czułby się z tym dobrze. Według niego nauki Buddy są jasne. Zabijanie, nawet w imię sprawiedliwości, nie jest rozwiązaniem. Ale Mook naciska. Próbuje go przestawić na swoją wizję świata, mówiąc, że myślała, że jest ambitniejszy. I ta scena naprawdę mnie zdenerwowała, bo Gaitok jest szczery i świadomy tego, co chce, a czego nie chce. A Mook, zamiast go w tym wspierać, próbuje go ukształtować na swój obraz, tak jakby jego wartości nie miały znaczenia. I może właśnie przez to, że tak bardzo Mook się mu podoba, Gaitok zrobi w ostatnim odcinku coś wbrew sobie. Może się złamie, może sięgnie po broń, której jeszcze chwilę temu nie chciał dotknąć. Potem wspólnie wybierają się na walkę. Mook w jej trakcie komentuje, że to przecież coś naturalnego, część ludzkiego życia, jakby próbowała jeszcze mocniej przekonać Gaitoka, że przemoc to nie tylko wybór, co konieczność. I właśnie wtedy zaczyna się scena, która wszystko zmienia. Na widowni pojawiają się Walentyn i jego przyjaciele. Dołącza do nich Lori, sama, po eskalacji napięcia i nieuniknionego konfliktu z Jacqueline i Kate. To było tylko kwestią czasu, aż coś między nimi pęknie. I właśnie tak się stało. Gaitok patrzy w stronę publiczności.
I wtedy to widzi. Rozpoznaje jednego z pasażerów samochodu, który brał udział w napadzie. W jednej chwili wszystko układa się w całość. Rozumie, że Walentyn nie zatrzymał się tam przypadkiem, że to była część planu, że cała trójka była w zmowie. I tak jak wcześniej, gdy wahał się przed sięgnięciem po broń, teraz znów stoi przed wyborem między tym, kim chce być, a tym, do czego może zostać zmuszony. Przechodzimy teraz do Piper i Lokiego, którzy spędzają noc w świątyni. I co ciekawe, choć Wiktoria próbowała wcześniej nastraszyć córkę, roztaczając wizję trudnych warunków i ascezy, to rzeczywistość okazuje się zaskakująco przyjazna. Loki ma własny pokój, łóżko, biurko, lampkę. Wszystko wygląda schludnie i spokojnie. Naprawdę, nie jest źle. Ale to, co w tej scenie najbardziej przyciąga uwagę, to dziwne napięcie między rodzeństwem. Napięcie seksualne. Kiedy Piper mówi Lokiemu, że go kocha, robi się niepokojąco intymnie. Przez ułamek sekundy atmosfera gęstnieje na tyle, że trudno nie zadać sobie pytania. Czy teraz kolej na siostrę, skoro brat już był? Bo przypomnijmy, Loki miał wcześniej relację seksualną z własnym bratem. Więc może w tej rodzinie przekraczanie granic jest niestety już dobrze znanym motywem? W tym kontekście scena w świątyni wydaje się mieć dodatkowy ciężar. Loki, ku zaskoczeniu Piper, wyznaje, że chciałby tu zostać. Mówi, że nie chce dłużej ulegać własnemu cieniowi, że nie chce pogarszać sytuacji. Może to pierwszy raz, gdy naprawdę pragnie jakiejś formy oczyszczenia, a może to tylko kolejna próba ucieczki, tym razem od samego siebie? Tuż przed końcem odcinka dostajemy też krótką przebitkę fragmentu z intro, jak echo tego, co już się wydarzyło albo dopiero wydarzy. Malowidło przedstawia bowiem ludzi ogarniętych chaosem, wciąganych przez wodne stwory, obraz paniki, rozpadu i zagłady. Teraz widzimy, że to wizualna zapowiedź tego, co się wydarzy. Śmierci, zdrad, momentów granicznych. Na końcu już przenosimy się do sypialni Tima i Wiktorii. Wiktoria, jak zwykle teatralna w swojej religijności, modli się o to, żeby Piper się nie wyspała, rzucając: może Jezus ją od nich zbawi. Gdy Wiktoria zasypia, Tim zostaje sam na sam ze swoimi myślami. Wstaje powoli, jakby wiedział dokładnie, co chce zrobić. Szuka broni w miejscu, gdzie ją wcześniej schował, ale nie może jej znaleźć. Zniknęła. I w tym momencie pojawia się coś niemal gorzkiego. Za każdym razem, gdy Tim próbuje odzyskać choćby odrobinę kontroli nad własnym losem, coś mu to odbiera. Jak nie jego żona, to teraz brakujący pistolet. Nawet własna desperacja zostaje mu odebrana.
Warto w tym miejscu również wspomnieć, że koszulka z log- z logo Uniwersytetu Duke, noszona przez postać graną przez Jasona Isaaca w trzecim sezonie serialu, wywołała kontrowersje i reakcję samej uczelni. W jednym z odcinków Timothy Ratliff rozważa samobójstwo, mając na sobie koszulkę. Uniwersytet Duke wyraził niezadowolenie z powodu wykorzystania ich znaku towarowego bez zgody, zwłaszcza w kontekście sceny poruszającej temat samobójstwa. Wiceprezydent do spraw komunikacji, marketingu i spraw publicznych uczelni stwierdził, że serial nie tylko używa naszej marki bez pozwolenia, ale naszym zdaniem wykorzystuje ją w kontekście obrazów, które są niepokojące, nie odzwiercia- nie odzwierciedlają naszych wartości i po prostu posuwa się za daleko. Duke University podkreślił również, że samobójstwo jest drugą najczęstszą przyczyną śmierci na kampusach uczelni, a rozpowszechnianie takich obrazów w mediach społecznościowych może być szkodliwe. W związku z tym uczelnia postanowiła wykorzystać tę sytuację do promowania świadomości na temat zdrowia psychicznego i przypomnie- przypomnienia, że pomoc jest dostępna. Tymczasem Lori trafia do łóżka z Aleksiejem. Ich zbliżenie początkowo wydaje się być po prostu kolejnym romansem w otoczce tropikalnego luksusu. Ale tuż po wszystkim atmosfera nagle się zmienia. Aleksiej zaczyna prosić ją o pieniądze, a po chwili właściwie już tego wymaga. To już nie flirt, ale transakcja. Czy robi tak z każdą bogatą kobietą, którą pozna w hotelu? Ich interakcję przerywa prawdopodobnie dziewczyna Aleksieja, a Lori ucieka przez okno. Po drodze jednak dostrzega coś, co ją wyraźnie zaskakuje. Biżuterię i drogie przedmioty porozrzucane po mieszkaniu. Czy łączy to z napadem na hotelowy sklepik? Trudno powiedzieć, ale niewykluczone, że o tym incydencie już słyszała. W końcu hotel żyje takimi historiami, a plotki rozchodzą się szybko. Jedno jednak rzuca się w oczy. Nikt nie trzyma w domu takiej ilości biżuterii przez przypadek. Rozsypane ozdoby, porzucone bez ładu, wyglądają bardziej jak łup niż kolekcja. Zwróciłam też uwagę na koszulkę Lori z napisem Columbia i tropikalnym motywem. <clears throat> Staje się bowiem ona takim przewrotnym symbolem złudnego poczucia bezpieczeństwa i beztroski. W momencie, gdy bohaterka odkrywa prawdę o kradzieżach Aleksieja, egzotyczny nadruk nabiera ironicznego znaczenia. Ilustruje być może fantazję o raju, która brutalnie rozpada się w konfrontacji z rzeczywistością. Ta scena, podobnie jak cały sezon Białego Lotosu, demaskuje to, co kryje się pod powierzchnią pozornego uroku. Relacje oparte na kłamstwie, napięcia klasowe i iluzja autentyczności. Czy przypadkowy z pozoru wybór koszulki Lori może również stanowić subtelny komentarz do jej sytuacji i złudzeń, w których tkwi?
Jak sądzicie, czy Belinda przyjmie propozycję Gary'ego? Kto zginie? I czy na pewno będzie to tylko jedna osoba? Czy Rick w końcu odnajdzie szczęście? Co stanie się z Timem? Czy Saxon naprawdę się zmieni? Czy to tylko pozory? I czy w końcu dowiemy się, kto tak naprawdę stoi za napadem? Koniecznie podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach. Dziękuję, że wysłuchaliście podcastu do samego końca. Aż trudno uwierzyć, że przed nami już tylko finałowy odcinek. Naprawdę mi smutno. Na szczęście mam też dobrą wiadomość. Sezon czwarty Teda Lasso został oficjalnie potwierdzony i pojawi się już w tym roku. A tymczasem może macie pomysły, co moglibyśmy wspólnie omówić w międzyczasie? Do zobaczenia! Ciao!